Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii Minecraft Budujemy podstawowe mechanizmy. Chciałem wam dzisiaj pokazać takie coś, co zrobiłem. Pokazując wam dwie rzeczy. Po pierwsze, to co mieliście zrobić na pracę domową, czyli odliczanie. A po drugie, jak wyglądają lampy, ponieważ my zrobiliśmy wyświetlacz z tłoków. Tak. I jeszcze ym, chcę wam pokazać, jak wygląda, tam nie patrzcie, bo tam są inne rzeczy. Jak wygląda takie coś, tylko że z dźwigni. Według mnie wygląda to trochę gorzej, no bo jest, można wybrać dwie cyfry, u nas tego nie można zrobić. To już wygląda mechanizm, który wczoraj sobie zrobiłem. Dobra, zaraz do was wracam i pokażę wam, co zrobimy dzisiaj, ponieważ też już mam to w pewnym sensie zrobione. Dobra, jesteśmy. Ja to też zrobiłem na pokaz i zrobiłem to trochę większe niż my to zrobimy, ponieważ my zamiast czterech cyfr tutaj będziemy mieć trzy, tutaj dwa i tam też właśnie mniej trochę tego. Na czym to polega? Możemy sobie wpisać dowolną cyfrę w systemie jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, cztery lub osiem. Wam teraz pokażę, o co chodzi w takim systemie. Jest to system tak zwany zero-jedynkowy, ponieważ tak jakby jedna cyfra może mieć tylko dwie wartości, zero lub jeden. Liczy się od prawej strony. Pierwsza cyfra od prawej to jest jeden. Kiedy jest zrobione tak, to jest jeden. Żeby zrobić dwa, trzeba włączyć drugą dźwignię. Druga dźwignia to jest dźwignia numer dwa. Żeby zrobić trzy, włączamy obydwie pierwsze. Tak analogicznie, żeby zrobić cztery, tutaj jest czwórka, czyli kolejne potęgi dwójki. Jedynka, dwójka, cztery, osiem. Potem jest szesnaście, trzydzieści dwa i tak cały czas. No i żeby zrobić cztery, to trzeba tak. pięć, siedem, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak. Nam na razie tyle będzie potrzebne. No i w ten sposób ja sobie zapiszę liczbę dziesięć. Wpisuję osiem i dwa.
Zapiszemy do modułu B, bo ponieważ A jeszcze nie działa. Napiszemy sobie do modułu B. Zresetujemy klawiaturę. A do modułu C zapiszemy sobie pięć, cztery i jeden do C. Teraz sobie pokażemy C, czyli powinno być pięć, cztery, jeden, pięć. Pokażemy sobie B, osiem i dwa, dziesięć. Wyłączymy ekran. Zresetujemy sobie A, B i C. I zresetujemy sobie klawiaturę. No i na tyle nam na razie będzie potrzebne. To nie jest taki znowu duży mechanizm. Ja to zresztą zrobiłem na trzy moduły. Jak widzicie, trzeci jest w ogóle nieaktywny. Czyli mój może zapamiętać trzy cyfry w trzech modułach. No, zaraz pojawi, zaraz, dobra, no to teraz wam pokażę, jak to zrobić. Być może będą to dwa odcinki, tego jeszcze nie wiem, na pewno dużo mi to zajmie, chyba to podzielę na dwa. Zaraz wracam. Dobra, możemy zacząć. Mhm. Dobrze, więc od czego zaczniemy? Od przygotowania oczywiście ekwipunku. Te rzeczy, które tutaj mamy, będą najbardziej teraz nam potrzebne. Możemy sobie naszkować jeszcze wełnę taką. Tłoki. No i może to być na razie tyle. Od czego zaczniemy? Zaczniemy oczywiście od zbudowania klawiatury, która ma na w tym przypadku ma tylko i wyłącznie trzy klawisze, będzie miała tylko i wyłącznie trzy klawisze plus reset potem. Widzicie, co się dzisiaj dzieje z komputerem. Będzie to ta klawiatura, która, ta pamięć podręczna klawiatury. Och. Tak. Dobra. Zanim teraz oczywiście kładziemy, żeby proszek miał zejście. I zaraz za tym robimy bramki pamięci. Już wam nie muszę tłumaczyć, o co w tym chodzi. Bramkę pamięci robiliśmy ostatnio.
Przy tym razem będzie to zrobione trochę inaczej, ponieważ może mieć ta bramka pamięci zapisana w pamięci swojej, tak jakby więcej niż jedną liczbę. Tam resetowaliśmy, dlatego było tak dużo repeaterów. Tutaj to jest niepotrzebne. Zapomniałem, dobra, teraz dałem, jak widać. Ta bramka czemu się tak włączyła? Dobra. Czekajcie. Dobra, nie ma świń. No, no to mamy trzy bramki po kliknięciu guzika. Zostają. Dobra. I teraz musimy zrobić jeszcze jedną rzecz. Mianowicie możemy sobie położyć tutaj repeatery. Kurczę, nawet nie widać, że to robię. E, dobra, ja muszę zaraz wrócić, ponieważ mam błędy. Jak widzicie, nic nie widać. Dobra, zaraz wrócę. Dobra, już jestem, ogarnąłem to. Wystarczyło włączyć i wyłączyć Minecrafta. Tak, i teraz nad nimi, o tak, kładziemy sobie tutaj klocki. Hmm. Kurde. Tak, i teraz te kloc-, na tych klockach puszczamy. Tak. Redstone'a. Chyba słyszeliście mojego tatę. Yy, bierzemy sobie teraz lampy. No i zamiast tego możemy włożyć lampę. I dajemy te lampy, właściwie to tutaj. Teraz zobaczcie, co się stanie. Lampy pokazują nam, które klocki są włączone, które nie. To nam pomoże w przyszłym potem. E, dobra, zresetujmy sobie. Jeżeli słyszeliście mojego tatę, to wiecie, że ja muszę iść na obiad. Dlatego zaraz, zaraz przejdę. O kurde, mnie dusi. I skończymy to robić. Zrobimy przycisk resetu i skończymy cały mechanizm.
Dobra, jestem. Yy, dobrze, no to zrobimy sobie teraz przycisk, który będzie nam resetował klawiaturę. Może oddalmy go dwa klawisze od tych, żeby nie było to tak bardzo. Dobra, ta. I teraz jak zrobić? No normalnie resetujemy w ten sam sposób. Znaczy, no możemy to zrobić w inny, pokażę wam inny sposób na zresetowanie. Odciągniemy sobie trochę ten kabelek. I zbudujmy tutaj taki rusztowanie na dwa. Tak. Teraz tak. I teraz co? Yy, tak. Tak. I tak. Dobra. Ym, to łączymy. Hmm. Albo raczej to musi być negacja. Dobra, sprawdzimy, czy to działa. Klikniemy sobie guzik środkowy. Ten. I teraz zresetujemy. Tak, działa. Dobra. Co dalej? Kiedy już mamy zrobione to, musimy teraz poprowadzić ten sygnał do... Najpierw właściwie to zdecydujmy, po której stronie będzie wyświetlacz nasz i po której stronie będą mniej więcej przyciski. Ja bym zrobił wyświetlacz po tej stronie. Mhm, wyświetlacz po tej, a przyciski to się jeszcze zobaczy. Dobra. Odciągnijmy sobie trochę te kable. Musimy je znegować.
Teraz musimy zrobić... A, no to potem... Dobra, niech będzie, że tutaj teraz je znegujemy. Ym, nie chodzi o to ogólnie tutaj teraz w tym, że ym, będą teraz dwa moduły, tak jak tam wcześniej, że będę mógł zapisać do modułu A i zapisać do modułu B cyfrę, którą sobie tam wpiszę wcześniej. Możemy wpisać maksymalnie cyfrę od zera do siedmiu, dlatego wyświetlacz zrobimy, nie będę mieć takich trzech, czterech, no, trzech lamp, jak było w tym moim pierwszym tam, co wam pokazywałem, tylko będzie wyświetlacz, tak jak robiliśmy w poprzednim odcinku. Można nawet, jeżeli macie M C Edita, możecie go sobie skopiować, jeżeli nie, no to zapraszam do zrobienia. Ym, tak, no i teraz rozdzielamy sobie to na dwa sygnały, jeden, jeden, jeszcze tu, tak. I teraz wam powiem to coś, tak, coś, o, dobrze. Ym, jeżeli powiedzmy chcemy mieć taki właśnie zapis do bramek pamięci, ale zabezpieczony na przykład, że nie, nie zawsze się zapisuje, są dwa sposoby zapisu. Przy każdym używamy tłoków. Dobrze mówię? Tak. Do każdego używamy tłoków. Pierwszy, zróbmy to sobie tak, że tak. Chodzi o to, żeby sygnał, klikniemy przycisk y, zapisz i sygnał zapisze się do bramki pamięci. Ale musi się zapisać dopiero wtedy, kiedy klikniemy przycisk zapisz, nie wcześniej. No i jak takie coś zrobić? Tak jak mówię, naj-, są najlepsze dwa sposoby. Pierwszy z użyciem jednego repeatera, który jak klikniemy guzik, przez stone'a prześle energię, ale jest też drugi sposób. Tylko ten musi być znegowany.
Tak. Tak jak teraz. Energia nie przechodzi. W momencie, kiedy klikniemy, tutaj energia się, redstone się połączy z tamtym i prześle energię. Są takie dwa sposoby. I właśnie tutaj będziemy je wykorzystywać w tym miejscu. Ja powiedzmy użyję tego z repeaterami. Tak. A dalej, dalej w tamtą stronę będzie moduł B. No teraz jak przeprowadzić dalej energię, skoro tutaj skręciliśmy? Pokazywałem to już gdzieś. Komuś kiedyś chyba. Jednocześnie chcę powiedzieć, że usunę moje poradniki, jak zrobić drzwi na kod, ponieważ według mnie, chyba nie tylko według mnie, wyszły one po prostu idiotycznie. Tak, i teraz z tym robimy to samo. To po prostu przesył energii pod innymi klockami, tak żeby go przesłać dalej. O, tutaj nie musimy. E, bo, tak. No dobrze. No teraz sobie zrobimy tutaj drugi moduł. W tym miejscu. A teraz będziemy musieli się pobawić jeszcze z przedłużeniem sygnału. Sprawdzimy, czy sygnał dochodzi do tych repeaterów, które mają być. Żeby to było też w tym samym miejscu, to tu. Tu. Tu, tak. Tak. Dobra. Sprawdzimy sobie, musimy kliknąć wszystkie trzy te. Dobra. No i jak widzicie, tutaj sygnał już tutaj nie dochodzi. Czyli sobie wyłączymy tutaj na łączeniu, żeby doszedł i tu, i tutaj dalej. Tutaj dochodzi. No i łączymy tutaj ładnie. Przedłużamy. No, dobrze. To właściwie to... Dobra, niech będzie. I lecimy sobie zresetować. Właściwie to może być, dobra. No i teraz budujemy tutaj te tłoki, o których ja powiedziałem. To właściwie to możemy to zrobić już w ten sposób. Tutaj będzie bieg redstone. Od przycisku zapisz do A. Tu. Tu. No dobrze. Dobrze, czy? Dobra.
Tak. To samo budujemy tutaj. Ta. I tutaj po tej drugiej stronie wyjście. Jest to dosyć wolna pamięć. Jest mała, ale już będzie bardzo wolna, ponieważ nie robię jeszcze, nie pokazuję wam instant repeaterów. No ale jeszcze się z nimi na pewno kiedyś zapoznacie. No i teraz, kiedy tutaj dojdzie sygnał, prawda, z guzika, to przejdzie. No, no to mamy na razie. Podłączymy sobie, czy... Dobra, potem to podłączymy. No bo właściwie to lepiej teraz. No to zrobimy to w ten sposób, że damy sobie na razie deski. Lampy nam nie będą potrzebne. Tak. Deski, czyli przedzielające tą klawiaturę, że tak to nazwę, od, od tego działu zapisywania do modułów. No i tutaj zrobimy sobie też dwa przyciski, zapisz do A i zapisz do B. Potem tam zrobimy reset. Zapisz do A, zapisz do B. Tak. Lecimy. Możemy sobie trochę skręcić w tą stronę tutaj, żeby potem tam nie przeszkadzać, żebyśmy tam mieli dalej coś robić w tamtą stronę. Włączymy time day. A, dobra. I tak sorry, że ostatnio nie udostępniłem save'a tego licznika. No ale wydaje mi się, że to nie ma sensu. Jest tyle już takich różnych liczników, że to można sobie ściągnąć. Zresztą to jest bardzo proste w zbudowaniu. Jak to skończymy, to udostępnię wam save'a na mojej stronie sarna m c kropka z a kropka p l. Dobra.
Sprawdziłem, prąd dochodzi. Yy, no cóż, czyli tu będzie zapis do A, bo tak podłączyłem źle. Chociaż nie, dobra, zmienimy to. Tu jest A, teraz tu lecimy do B. Mm, musimy sobie przejść wyżej nad tym, nad tym, nad tym sobie przejdziemy po prostu, żeby nie zajmować tam dalej, bo tam dalej będą te moduły, wyjścia do wyświetlacza. W ostatnim odcinku dostałem wiadomość na P W, czyli pokażę, jak zrobić prosty komputer, ponieważ no powiedziałem, że co jest tam? Aha, mówiłem właśnie, że ta pamięć tutaj, ta ROM, to jest podstawa komputera, tak. Nie, nie mam, robię wam taką pamięć, ale to w komputer będziecie sobie mogli zrobić sami. Ja wam nie będę już pokazywać takich mechanizmów jak komputer. Ja chcę wam pokazać takie podstawy, żeby was trochę, że tak to nazwę, że tak powiem, yy, zachęcić do budowania mechanizmów oraz wyjaśnić te podstawy, bo ja wiem, że najtrudniej to jest zacząć. Tak, wszystkie? Mhm, zapomniałem dać klocków. Wszędzie? Dobra, jest ok. No, czyli mamy już zapisy. A teraz zrobimy tutaj bramki pamięci następne. Jeżeli będę... Aha, no tak. Jeżeli będę kończył jakiś filmik, ponieważ na przykład ten będzie za długi, a chcę, żeby był tak no dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut miał, to skończę w momencie, kiedy skończymy te wszystkie bramki robić. I następny wrzucę bardzo szybko, ponieważ no ja już go nagram, więc to będzie szyb-, szybko. Tylko po prostu chcę wrzucić dwa odcinki zamiast jednego. Wiele korzyści to przynosi. Na przykład więcej wyświetleń filmów. <laughs> Nie no. Oła. O, dobra. Ym, mhm. I teraz możemy sprawdzić, czy najpierw sobie tutaj zresetujemy i spróbujemy zapisać do modułu. To jest moduł A. Możemy sobie zapisać, zapisać środkowy klawisz. Zapiszemy sobie do modułu A.
Czy środkowy się zapisał? Tak, środkowy się zapisał. Na razie zrobimy reset. Na razie jeszcze nie będziemy się bawić z resetem. No i robimy to samo. Yy, dobra, w celu zaoszczędzenia czasu. Cięcie, wy zrobicie sobie to sami. Dobra, zrobiłem. Lecimy sobie sprawdzić, czy do B się zapisze. Środkowy klawisz. Hmm. Tak, dokładnie. Zapisują się. No i tu już mamy teraz połowę sukcesu. Yy, dobra. W tym miejscu, jeżeli będę kończył filmik, to bardzo wam dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do następnego.
Bottom all the way to the top. Never listen when they tell you to stop. Rise up, rise up. 'Cause I got nothing to lose, got nothing to prove, got nothing.